Witamy Państwa serdecznie. Jesteśmy na bazie u Rafaela. Mamy dzisiaj do oczyszczenia szczypów programów jedną osobę i do laboratorium. Także zapraszamy. 7 cywilizacji przybyło przyglądać się, co się czyni dla człowieka. I zapraszamy Adam Tomas, hasło Cyprian. Zapraszamy. Simone przekazuje wizerunek. A, D, A, N, Adam.
A, A, D, A, M, ja?
I Tomas. T, H, O, M, A, S.
Mhm. T, H, O, M, A, S. Okay. Gut. Das ist ein orange-grüner Planet.
Pomarańczowo-zielona planeta się ukazała.
Da ist eine Zivilisation.
Jedna cywilizacja zamieszkuje.
Da ist alles vorhanden.
Wszystko tam doświadczają. Negatywne, pozytywne, neutralne.
Und von unserer Galaxis sind das 9 weiter.
9 galaktyk oddziela tą planetę od Drogi Mlecznej. Ukazał się na stole kryształowym.
Der Kristalltisch, der ist ein bisschen mehr wie ein Viertel geschwächt.
No, podniszczona ochrona planetarna spłynęła z tej istoty.
Auf der rechten Seite ist ein ovaler Chip.
Owalny czyp po prawej stronie mózgu ściągnięty.
Der ist aktiv, der hat mit Stress und Problemen zu tun.
Aktywny. Ten program stwarza stres i problemy.
Dann ist ein ovaler Chip da, der schaltet sich immer wieder aus und an.
Owalny czyp ściągnięty. Program ruchomy ma.
Und das soll halt so ein dunkles Loch, also wie eine Depression verursachen.
I stwarza ten program, jak się włącza, takie depresje, że człowiek robi się taki niechętny do życia. O.
Dann ist noch ein runder Chip da, der probiert sich gerade anzuschalten.
Okrągły czyp ściągnięty. Program zaczął się włączać.
Und das soll halt Genetikfehler unterstützen.
I podtrzymuje zmiany genetyczne ten program.
Dann ist noch ein dreieckiger Chip da.
Trójkąt ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an.
Program ruchomy ma.
Und das soll halt ja, Aggressionen verursachen.
Stwarza agresję ten program.
Auf der anderen Seite ist ein runder Chip, der ist nicht aktiv.
Okrągły czyp po lewej stronie mózgu nie jest aktywny.
Ein quadratischer Chip, <clears throat> der schaltet sich immer wieder aus und an und das soll halt Schmerzen verstärken.
Kwadratowy czyp ściągnięty. Program ruchomy ma i wzmacnia bóle cielesne.
Dann ist ein runder Chip da, der ist nicht aktiv.
Okrągły czyp ściągnięty. Nie jest aktywny.
Und ein kleiner quadratischer Chip, der probiert sich gerade anzuschalten.
Mały kwadratowy czyp ściągnięty. Program zaczął się włączać.
Der soll dann halt Schlafstörungen verursachen.
Zakłóca sen.
Die Ohren sind frei, die Augen sind frei, im Mund liegt ein ovaler Chip,
Na uszach nie ma nic. Na oczach nie ma nic. Owalny czyp w jamie ustnej ściągnięty.
der probiert sich gerade anzuschalten und das soll halt das Immunsystem schwächen.
Program zaczął się włączać. Osłabia system immunologiczny.
Zwischen den Wirbel im Nacken liegt noch ein ovaler Chip,
Owalny czyp z karku ściągnięty.
der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Auf der linken Schulter ist ein sechseckiger Chip, der ist aktiv und das soll halt die Muskulatur im Rücken verspannen.
Sześciokątny czyp z lewego ramienia ściągnięty. Aktywny. I zakwasza muskulaturę na plecach.
Der Bis runter zu den Finger. Auf der linken Hand liegt nochmal ein ovaler Chip.
Owalny czyp z lewej dłoni ściągnięty, aktywny.
Der ist aktiv und das hat mit dem Zwischenmenschlichen zu tun.
Zakłóca relacje międzyludzkie ten program.
<clears throat> Herz ist frei, Lunge ist frei, auf der Leber liegt ein dreieckiger Chip,
Na sercu nie ma nic. Na płucach nie ma nic. Trójkąt z wątroby ściągnięty.
der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Auf dem Marker liegt ein sechseckiger Chip, der schaltet sich immer wieder aus und an.
Sześciokątny czyp żołądka ściągnięty. Program ruchomy ma.
Wenn er an ist, so hat die Verdauungsstörung.
I jak się włącza, zakłóca pracę żołądka.
Relativ weit unten auf der Gedärme ist noch ein kleiner ovaler Chip, der ist nicht aktiv.
Mały owalny czyp w dolnej części jelit. Nie jest aktywny.
Niere sind frei, Blase ist frei, Prostata, da ist ein kleiner dreieckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Na nerkach nie ma nic. Na pęcherzu nie ma nic. Mały trójkąt z prostaty ściągnięty, nie jest aktywny.
<clears throat> Hoden sind frei, Hüfte ist frei, auf dem linken Oberschenkel ist noch ein kleiner ovaler Chip,
Na organach męskich nie ma nic. Na biodrach nie ma nic. Mały owalny czyp z lewego uda ściągnięty.
der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Also Knie sind frei, bis runter zu der Fuß sind ist auch frei.
Na kolanach nie ma nic. Do stóp zjechali nie ma nic.
So, Raphael schaut nochmal drüber.
Rafał przegląda jeszcze raz.
Er hat nichts mehr gefunden.
Pościągany.
Gut.
I teraz jest aura sprawdzana.
Die Aura, die ist von innen ein bisschen stärker geschwächt wie von außen.
No jest od wewnątrz mocno zniszczona aura, z zewnątrz troszku czy troszeczku i już złota energia odnawia całkowicie aurę.
Okay, jetzt ist es wieder komplett. Jetzt kriegt er seinen Planetenschutz.
Skompletowane i ochrona planetarna owija tą istotę.
Ja, er freut sich, bedankt sich grad und ja, Raphael sagt, gehen wir jetzt zum Labor.
Cieszy się, siedzi na stole, się cieszy, zadowolony. Składa podziękowania. I Rafael wskazuje do laboratorium, zaprasza i zszedł ze stołu, przeszli już, położył się na stole kryształowym.
Okay, er liegt auf dem Marmortisch. Jetzt ist der Scan da.
Skan zjechał, wziął namiary i ukazał się cały szkielet.
Man sieht halt den Knochenbau. Jetzt sind es 4 Teile von der Wirbelsäule, wo aufgeblinkt sind.
4 rozbłyski na kręgosłupie. Te miejsca zniknęły.
Gut, die fügen sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es die Handgelenke.
Nadgarstki rozbłysnęły, zniknęły.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man halt die Muskulatur.
I cała muskulatura ciała się ukazała.
Der Nacken und die Rückenmuskulatur ist aufgeblinkt.
Na plecach i na karku muskuły rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Gut, jetzt sind es 3 Bauchmuskeln.
3 muskuły brzuszne rozbłysnęły, zniknęły.
Gut, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Wadenmuskulatur.
Łydki rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die Sehnen und Bänder. Die Sehnen und Bänder in den Händen sind aufgeblinkt.
Ścięgna całego ciała. W rękach ścięgna rozbłysnęły, zniknęły.
Und das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die inneren Organe.
I teraz organy wewnętrzne.
Jetzt sind es 5 Teile vom Gehirn, wo aufgeblinkt sind.
5 rozbłysków na mózgu. Te miejsca zniknęły.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Nebenhöhlen, wo aufgeblinkt sind.
Zatoki rozbłysnęły, zniknęły.
Das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es 4 Lymphknoten.
Na układzie limfycznym 4 rozbłyski. Te miejsca zniknęły.
Gut, das fügt sich wieder ein.
<coughs> Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man halt komplette Herzkreislauf.
Cały układ krwionośny teraz.
Da wollen sie den komplette Kreislauf aufbauen, aber ohne das Herz. Also.
I teraz regeneracja całego układu krwionośnego bez serca i zniknął cały układ.
Gut, es fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist ein ganz, ganz kleiner Teil noch vom Herzen, wo aufgeblinkt ist.
Malutki rozbłysk jeszcze na sercu i to miejsce zniknęło.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es die Magenschleimhäute, wo aufgeblinkt sind.
Od wewnątrz żołądek rozbłysnął, zniknął.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es die Bronchien, wo aufgeblinkt sind.
Oskrzela rozbłysnęły, zniknęły.
Und das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt noch ein Teil von der Lunge selber, wo aufblinkt.
I część płuc rozbłysnęła, zniknęła.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt sind es 2 Teile von der Leber.
Dwa rozbłyski na wątrobie i te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es 2 Teile vom Darm.
Dwa rozbłyski na jelitach, te miejsca zniknęły.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es jeweils ein Teil von der rechten und linken Niere.
Obydwie nerki rozbłysnęły, zniknęły.
Und es fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist die komplette Prostata.
I prostata rozbłysnęła, zniknęła.
Gut, es fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt ist noch von, also der rechte Hoden, ist, ja, ist gerade noch aufgeblinkt ist.
I prawe jądro rozbłysnęło, zniknęło.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazało się z powrotem.
So, jetzt sieht man halt das Nervensystem.
I cały układ nerwowy teraz.
Das sind 7 Teile.
7 rozbłysków i te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man das Haut- und das Gewebe.
I cała skóra się ukazała.
Das sind 4 Teile.
4 rozbłyski i te miejsca skóry zginęły, zniknęły.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Das Scan ist weggefahren.
Skan podjechał do góry.
Es sitzt da.
Siedzi na stole.
Ja, ist Auch jetzt hibbelig, <laughs> also nervös.
No jest taki lekko nerwowy, ale zadowolony.
Ja, Jesus gibt ihm jetzt halt gerade, beruhigt ihn und gibt ihm Informationen noch.
I Jezus przekazuje mu informację.
Oh Gott. Jetzt steht er auf, bedankt sich bei uns allen.
Zszedł ze stołu. Składa podziękowania.
Ja, und jetzt verabschiedet er sich und jetzt geht er Richtung Portal.
Żegna się i znika w portalu. Cieszymy się, następna osoba odzyskała spokój, programy pościągane i skorzystała z laboratorium. Zostańcie zdrowi, kochani. Namaste.